Z pomocą przychodzi mi Pan, w Nim jest siła i moja moc. On stworzył niebo i ziemię, mój Pan i mój Zbawca. Witajcie, bracia i siostry w Jezusie Chrystusie. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Jezu Chryste, przez tajemnicę ciała i krwi swojej umocnij naszą miłość, męstwo i nadzieję. Wspieraj słabych, pocieszaj strapionych, wlej ufność w serca konających. Umocnij, Panie, miłość swego ludu. Bracia i siostry, z miłością w sercu módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chrystus Pan objawił się jako światłość świata, abyśmy nie chodzili w ciemności, lecz mieli światło życia. Pokornie Go błagajmy. Niech Twoje słowo oświeca nasze drogi. Synu Boży, dopomóż nam dzisiaj wiernie Ciebie naśladować i ulecz naszą naturę upadłą wskutek grzechu Adama. Niech Twoje słowo oświeca nasze drogi. Niechaj Twe słowo będzie pochodnią dla stóp naszych, abyśmy postępując zgodnie z prawdą wzrastali w Tobie przez miłość. Niech Twoje słowo oświeca nasze drogi. Nauczycielu dobry, daj nam miłować Ciebie w bliźnich. Niech Twoje słowo oświeca nasze drogi. Naucz nas czynić wszystkim dobrze ze względu na Ciebie, aby Kościół się stawał coraz bardziej światłem dla całej ludzkiej rodziny. Niech Twoje słowo oświeca nasze drogi.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Bracia i siostry, gdzie jest Chrystus, tam jest życie. Niech Bóg pobłogosławi Cię i niech Cię strzeże. Niech Bóg sprawi, żeby Jego obecność oświecała Cię i niech udzieli Ci łaski. Niech Bóg skieruje swoją opatrzność ku Tobie i obdarzy Cię pokojem. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże. Z pomocą przychodzi mi Pan, w Nim jest siła i moja moc. On stworzył niebo i ziemię, mój Pan i mój Zbawca. Już się nie lękaj, porzuć zmartwienia. Bogu zaufaj, nic ci nie grozi. Już się nie lękaj, porzuć zmartwienia. Bóg miłością jest. Już się nie lękaj, porzuć zmartwienia. Bóg miłością jest. Już się nie lękaj, porzuć zmartwienia. Bóg miłością jest. Duchu Najświętszy, otwórz usta moje, bym godnie wielbił święte dzieła Twoje. Duchu Najświętszy, przyjdź do serca mego i uczyń sobie pomieszkanie z Niego.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.